Dzień dobry. Jesteście ciekawi, jak wybudować latającego renifera? Zaprojektowaliście własne renifery. Teraz y, czas na budowę. Zobaczymy, czy uda się e, przełożyć e, projekt w rzeczywistość. Mam nadzieję, że tak. Zaczniemy sobie, słuchajcie, od wybudowania tułowia z kartki papieru. Wybudujemy sobie rolkę. Ja sobie tą kartkę papieru, to jest zwykła kartka papieru, zobaczcie, z bloku rysunkowego, zgięłam na pół i przecinam. Czyli zobaczcie, już wiemy, że potrzebna nam jest kartka papieru i nożyczki. Tnę, tnę, tnę. Hop. Tą połówkę sobie zostawiam, bo mi się przyda. Z tej połówki wybuduję rolkę papieru. Hop, zobaczcie, rolka, rolka. Nie musi to być połówka. Wybudujcie taką rolkę, jaką chcecie. Ja sobie ten nadmiar też odetnę, bo nie chcę, żeby mój renifer był zbyt duży. O. Hop, i mam rolkę. Ciekawe, jaką macie długość i szerokość. Koniecznie zmierzcie i zapiszcie to na karcie, którą macie. Teraz kleimy sobie naszą rolkę za pomocą kleju bądź taśmy. Ja wykorzystam klej. O, kleję, że się nie rozklei, ale zawsze będę mogła później najwyżej dokleić o, taśmą. <clears throat> I tu mamy gotowy. Tu jeszcze się troszeczkę odkleję. To podkleimy. O. <clears throat> Przepraszam Was bardzo. <clears throat> No, jest teraz już idealnie. Zobaczcie. Hop. Teraz czas na mechanizm, dzięki któremu nasz renifer pofrunie. Wykorzystamy słomkę. Ja mam taką białą, zobaczcie, i balon. Z tym, że z tego balonu odetniemy sobie tutaj to zgrubienie za pomocą, zobaczcie, nożyczek. Hop. To nam w tym momencie się do niczego nie przyda. I teraz to, co robimy, to... O, moja rolka tutaj Się turla. Wkładamy sobie naszą słomkę do balona. Nie do końca, zobaczcie, ja dotąd. Zginamy tutaj, o, i teraz będziemy to musieli zakleić. Tutaj już się nam przyda taśma, taka zwykła biurowa. Trzeba znaleźć początek, to jest zawsze kluczowe. Słuchajcie, i szukam, szukam i to wcale nie jest takie, o, jest. Ucinam sobie na początku <clears throat> taki fragment. Jeżeli macie grubszą taśmę, to pewno będzie Wam wygodniej. Musimy uszczelnić tutaj ten fragment. O. Pierwsza próba. <clears throat> No i spróbuję nadmuchać teraz ten balon, tak by zobaczyć, czy tutaj wszystko rzeczywiście jest szczelne. O, zobaczcie, udało mi się. Teraz tutaj posłucham, czy rzeczywiście nic tu nie ucieka, ale słuchajcie, udało mi się za pierwszym razem. Chyba pierwszy raz. Jest. Więc mam. I teraz mój balon ze słomką przymocowuję do, zobaczcie, do mojej rolki. Też za pomocą taśmy. Najlepiej, jak już macie taśmę, to sobie przyciąć gdzieś kilka kawałków i przykleić do ławki stołu. O. O. I ja sobie tutaj jest w trzech miejscach. Teraz mój renifer potrzebuje na pewno nóg, głowy i poroża. Więc zacznę od nóg. <clears throat> Mam tą kartkę, którą, zobaczcie, mi zostały te fragmenty. No to zobaczcie, takie paseczki. Cztery.
Jeżeli macie jakiś inny pomysł, to śmiało. Pokoloruję końcówki. O. Żeby było wiadomo, że to nogi. Hop. I teraz zegnę sobie tutaj i tutaj przykleję klejem. O, pierwsza noga, druga, o, trzecia i czwarta. O, trzecia noga, słuchajcie, odpadła. Zdarzy się, dam więcej kleju. Liczę, że się... O, mam, zobaczcie. Teraz czas na poroże. Ja muszę się przyznać Wam, że ja sobie już wcześniej przed filmikiem wycięłam takie poroże. Stwierdziłam, że na filmiku to może zbyt długo trwać, więc stwierdziłam, a na pewno mi wybaczycie. Hop. No, któraś noga mi też odpadła. Nie wiem, czy ten klej nie jest jakiś taki oszukany. Albo będę musiała tutaj podkleić taśmą. O, jest. Jedno poroże i drugie. Chyba tak. Chyba tu będzie trzeba wykorzystać taśmę, słuchajcie. O, mamy. To teraz jeszcze tutaj jakąś twarz i tą twarz też zrobię z papieru. Wytnę sobie tutaj. Pierwsze narysuję, może będzie łatwiej. O, to będzie twarz mojego renifera.
W sumie kształt takiej truskawki, jakby nie patrzeć. Zostawiłam tutaj sobie taki fragmencik, żeby móc to właśnie tutaj podkleić. Narysuję oczęta, czerwony nos. O. I zobaczymy, czy mój Rudolf zaraz pofrunie. Hop, hop. Mój będzie wyjątkowy, bo będzie latał do tyłu. O, i zobaczcie, mój renifer już gotowy. Wy możecie wymyślić tutaj inne atrakcje. Spróbujcie zrealizować ten plan, który sobie narysowaliście na kartce. Teraz testy. Nadmucham. I teraz ja niewiele nadmuchałam i teraz puszczę. To mój renifer, nie widzieliście tego, ale spadł zaraz, bo powietrza było rzeczywiście niewiele. Liczę, że Wy będziecie mieli więcej siły i nadmuchacie balon większą ilością powietrza. I przetestujcie proszę, jak długo Wasz renifer unosi się w powietrzu. Wyniki zapiszcie na kartce, którą sobie tam wydrukujecie, przygotujecie i porównajcie wyniki między sobą. Zobaczymy, czy renifer unosi się najdłużej w powietrzu. Mam nadzieję, że przygotujecie swoje renifery i będziecie się świetnie przy tym bawić. Dziękuję za filmik i do zobaczenia, do usłyszenia.